Witajcie na kolejnym spotkaniu z narzędziami T I K. Tym razem opowiemy, jak można uczyć się programowania, wykorzystując aplikacje mobilne. Ja się nazywam Jolanta Majkowska, pracuję w Szkole Specjalnej w Kowanówku. Jestem nauczycielem, który wykorzystuje na swoich zajęciach nowoczesne technologie.
Dzień dobry, ja się nazywam Zyta Czechowska i tak jak pani Jola, jestem nauczycielem, jestem też entuzjastką nowych technologii, trenerem programowania, kodowania w takim stowarzyszeniu, które nazywa się Cyfrowy Dialog i wspólnie z panią Jolą poznajemy tajniki programowania, wdrażamy też elementy programowania na naszych lekcjach, uczymy dzieci algorytmów, ale również tego, w jaki sposób rozwijać logiczne myślenie, orientację przestrzenną i dzisiaj do tego Was będziemy również zachęcać. Podczas dzisiejszego spotkania chcemy Wam zaproponować spotkanie z aplikacjami, aplikacjami, które pozwolą Wam właśnie poznać świat programowania, jego elementy, ale również rozwijać logiczne myślenie. I już teraz zapraszamy Was do tego, abyście z nami w tych aplikacjach popracowali. Na samym początku. Mhm.
Pierwszą aplikacją będzie aplikacja Scratch Junior, którą pokaże Wam pani Zyta. Gdyby okazało się, że ta aplikacja wkrótce będzie dla Was zbyt prosta, to pamiętajcie, w internecie znajduje się również dostępna dla każdego zupełnie za darmo wersja Scratcha dla starszych uczniów. Zachęcamy również do tego, żebyście z tą stroną się zapoznali i z tej aplikacji korzystali. Tymczasem dzisiaj wstęp do programowania i aplikacja Scratch Junior.
Ja poproszę panią Jolę, aby udostępniła ekran, udostępniła pulpit tabletu, a ja chwileczkę powiem o tym, czym jest ta aplikacja. Otóż Scratch Junior to intuicyjny język programowania, który adresowany jest w szczególności do młodszych uczniów i pozwala na tworzenie takich prostych, nieskomplikowanych aplika- animacji e, oraz gier. W tej aplikacji będziecie mogli, drodzy uczniowie, układać z kolorowych bloczków, z takich klocków prosty kod. Ten kod sprawia, że duszki, kotki, pieski i inne postaci poruszają się, wydają dźwięki, znikają, przemieszczają się po powierzchni. I takie przeróżne możliwości drzemią właśnie w aplikacji Scratch Junior. Czy my już widzimy? Tak jest, widzimy ekran iPada, zatem prosimy o włączenie Scratcha Juniora. Musimy przejść do ikonki domek i, w tej, i ta ikonka pozwala nam na uruchomienie projektu tej aplikacji. Widzicie takie okno startowe, w której na takim miejscu głównym znajduje się kot. My mówimy w tej aplikacji, że to jest taki duszek, którego będziemy programować. Zamiast tego kotka może być tam inny, inna postać, taka, którą pobierzemy na przykład z galerii. Pokażmy Pani Jolu, w jaki sposób z galerii możemy takiego kota pobrać. Plusik znajduje się po lewej stronie pod kotem. Uruchamiając ten plusik, zobaczcie, pojawiają nam się różne ikonki w galerii, które odpowiedzialne są właśnie za, za te duszki. I gdybyśmy chcieli zmienić naszego duszka z kota na przykład na jakieś inne zwierzątko, albo też kwiatek, czy też auto, jak najbardziej możemy to zrobić, po prostu klikając w tę postać i zatwierdzając tym haczykiem u góry z prawej strony ekranu. Wówczas zobaczcie, dodała nam się nowa postać do naszego okna głównego. I żeby ta nasza postać, w tym przypadku pingwin czy kot, nie był taki samotny, możemy dodać tło do naszej gry, do naszej animacji. W jaki sposób dodajemy tło? U góry ikonka zdjęcia i zobaczcie, przenieśliśmy się do galerii z takimi tłami. Możemy wybrać te, które są już gotowe, albo za pomocą pędzla, który jest u góry, w prawym górnym rogu, możemy sami stworzyć sobie takie tło, które będzie nam najbardziej odpowiadało do naszej animacji. Czyli możemy być kreatorami, twórcami takiego tła. Mamy pingwina, zatem wybieramy lodową, tutaj lodową przestrzeń, lodową taką grafikę, która będzie idealnie pasowała do naszej gry. Ten kod nam jest niepotrzebny w naszej aplikacji, w naszej grze. Możemy go usunąć w jaki sposób? Długo naciskamy na kota, przytrzymujemy go, pojawi się z lewej strony taki czerwony krzyżyk, widzicie, i możemy w tym momencie naszą niepotrzebną tutaj ikonkę usunąć z gry. No i teraz, skoro mamy już tło, mamy już postać, która będzie animowana, możemy zacząć programowanie, możemy zacząć tworzenie naszego kodu. Za tworzenie tego kodu odpowiedzialne są, zobaczcie, pod spodem, pod tym oknem z tłem i z, i z pingwinem, takie szufladki z różnymi klockami do kodowania. Mamy pierwszą szufladkę w kolorze żółtym i od tej szufladki zaczynamy programowanie, ponieważ to tam właśnie znajdują się te ikonki, które odpowiedzialne są za początek naszego skryptu. Ten skrypt zawsze rozpoczynamy od zielonej flagi. Mamy już pierwszy skrypt, zatem przejdźmy do niebieskiej szufladki. W tej niebieskiej szufladce znajdują się takie mm, klocki, które odpowiedzialne są za ruch naszej postaci, którą chcemy zanimować. I zobaczcie, znajdują się na niej strzałki, które wskazują, że nasza postać może iść w prawą stronę, w lewą stronę, może podskoczyć w górę, w dół, może się obrócić i tak dalej, i tak dalej.
Ale pod każdą z tych strzałek znajdują się poszczególne liczby. W tym przypadku jedynki, tak, opcjonalnie dodane. My chcąc zaprogramować konkretny ruch na więcej kroków niż jed-, niż jeden, możemy to zmienić za pomocą tego kalkulatora, który pojawia się właśnie po kliknięciu na tą liczbę z prawej strony naszej aplikacji. Wówczas jak naciśniemy na inną liczbę, na przykład na liczbę pięć, ta liczba y, pojawi nam się, albo nawet tutaj pięćdziesiąt pięć, pojawi nam się pod tym klockiem, który będziemy właśnie dostosowywać na potrzeby naszego algorytmu. Druga szufladka z klockami, fioletowa szufladka, odpowiedzialna jest za wygląd naszego duszka, mianowicie za to, żeby on się na przykład powiększył albo pomniejszył, albo też za pomocą tych fioletowych klocków możemy dodawać chmurki z, y, niezbędne do tego, żeby nasz duszek na przykład wypowiadał jakieś kwestie. W tych chmurkach możemy zapisywać jakieś teksty, które podczas animacji, podczas uruchamiania gry będą wyświetlane. Kolejna ikonka, ikonka zielona, to taka ikona, która odpowiedzialna jest za nagrywanie. Jeśli klikniemy sobie w ikonkę yy, głośniczka, wówczas będziemy mogli nagrać jakąś kwestię, którą będzie wypowiadał nasz duszek. Zobaczcie, pojawiło się dodatkowe okno i w momencie, kiedy klikniemy na, to, na, tę, na tę czerwoną ikonkę od głośnika, wówczas uruchomimy, moi drodzy, nagrywanie. Po zakończonym nagrywaniu klikamy stop i ta ikonka zostanie dołączona do tej szufladki z zielonymi nagraniami. Wówczas w tym miejscu, kiedy ikonkę z nagraniem umiejscowimy w naszym kodzie, w trakcie wyświetlania animacji będzie ona urucho-, uruchomiona. Kolejna pomarańczowa kategoria pozwala nam znacznie usprawnić działanie naszego skryptu, dlatego że to właśnie tutaj możemy na określony czas na przykład wstrzymać działanie naszego kodu, na to może nam pozwalać bloczek z zegarem, albo na przykład ustawić prędkość czy szybkość wykonywanego skryptu, czy też na przykład zatrzymać postać i na jakiś czas tę czynność duszka zatrzymać, albo wręcz określić, żeby była ona ileś tam razy powtarzana. Co znajdziemy w ostatniej kategorii? W kategorii czerwonych klocków y, znajdziemy takie ikonki, takie klocki, które zamykają skrypt, y, z tym, że Pierwszy zwyczajnie kończy działanie programu, całkowicie go kończy, taki cały, cały czerwony, pokryty całościowo klocek, natomiast drugi gwarantuje powtarzanie działania takiego skryptu w nieskończoność. I ten klocek jest właśnie z takim elementem nieskończoności. Zobaczcie, w jaki sposób możemy sprawdzić, czy nasz skrypt został poprawnie zaprogramowany. Możemy go uruchomić za pomocą zielonej flagi, która znajduje się u góry. Zobaczcie, w jaki sposób zaprogramowaliśmy działanie naszego pingwinka. To wszystko, co się, co zaprogramowaliśmy, wydarzyło się w trakcie tej krótkiej animacji. Oczywiście nie było głosu, ponieważ my tego głosu nie nagrywaliście. Zachęcam Was do tego, żeby to, tego oczywiście dokonać. Jeszcze jedna rzecz, popatrzcie, nasza animacja ma swój, swój taki klocek po prawej stronie, po prawej stronie u góry na naszym ekranie, ale pod tym, pod tą animacją znajduje się plusik. Gdybyśmy chcieli dodać kolejne, kolejną animację czy kolejny slajd naszej gry, wówczas w tym miejscu właśnie możemy dodać ten kolejny slajd. Swoją pracę zaczynamy dokładnie w ten sam sposób, jaki, w jaki tworzyliśmy tę animację na pierwszym slajdzie. Zobaczcie tylko, że wówczas w tej szufladce z czerwonymi klockami pojawił się dodatkowy klocek, taki klocek z tym slajdem pierwszym, dlatego że on pomoże nam automatycznie przechodzić ze slajdu na slajd. Będziemy go musieli umieścić na końcu pierwszego skryptu. Wówczas automatycznie ta gra będzie się z jednego na drugi slajd automatycznie przenosić. O właśnie, zobaczcie, w ten sposób. Na końcu pierwszego skryptu dodajemy slajd, który automatycznie po uruchomieniu naszego, naszej gry przeniesie nasz, nas do slajdu drugiego. I w taki sam sposób możecie dodawać kolejne slajdy, tworzyć kolejne skrypty, dodawać kolejne duszki i taka gra y, może być naprawdę nieskończenie długa, a dzięki temu będziecie mogli tworzyć przeróżne skrypty, y, kody i bawić się właśnie y, tym programowaniem, rozwijać jednocześnie logiczne myślenie i orientację przestrzenną. Zapraszam Was i zachęcam do tego, żebyście skorzystali z naszych rad, zainstalowali sobie aplikację Scratch Junior i w taki właśnie sposób doskonalili swoje umiejętności związane z kodowaniem. Ja już dziękuję i oddaję głos pani Joli, która pokaże Wam kolejne, kolejną aplikację.
Kolejną aplikacją, którą chciałybyśmy Wam zaprezentować, jest aplikacja LiBot. Niesamowicie zabawny program, program, który jest bezpłatny, dostępny zarówno w sklepie Play, jak i na App Store. Bohaterem tej aplikacji jest niesamowity robocik, który przeprowadzi nas przez tajniki programowania w taki zabawny i angażujący sposób. Otwórzmy zatem aplikację, zobaczmy, jak ona wygląda. Pojawiło się okno startowe, które teraz uruchomię białym przyciskiem. Zobaczcie, mamy planszę. Tę planszę musi pokonać nasz robocik, zapalając poszczególne pola i na końcu włączając żarówkę. Wybierzmy poziom, ponieważ tych poziomów jest kilkanaście. Zaczynamy od najłatwiejszego. Te poziomy będą coraz trudniejsze, więc trzeba będzie naprawdę uruchomić szare komórki, żeby te wszystkie poziomy zaliczyć. Pierwszy poziom nie jest zbyt trudny. Zobaczcie, mamy podpowiedź aplikacji, co my mamy zrobić. Mamy za pomocą strzałek i żarówki zbudować kod, kod, który przeprowadzi naszego robocika z punktu A do punktu B. Na pierwszym poziomie dostępne są podpowiedzi, trzy pola, które informują nas o tym, których klocków użyć. A więc dodajmy te klocki i na końcu żarówka musi się znaleźć. Teraz uruchamiamy skrypt. Zobaczcie, zadanie zostało wykonane poprawnie. Robocik dotarł do celu, żarówka została zapalona, więc przejdźmy dalej. No teraz już mamy trudniejsze zadanie, ponieważ zobaczcie, oprócz klocków typu strzałka w przód, pojawiły się też strzałki, dzięki którym nasz robocik będzie się obracał. Czyli musimy znaleźć taką strzałkę, która obróci go w odpowiednim kierunku. Teraz już nie mamy podpowiedzi, musimy więc ten kod zbudować samodzielnie. Ja może dodam dwa elementy, bo w tej chwili, spójrzcie proszę na to żółte pole, liczba miejsc, w które możemy te klocki zamieścić, jest ograniczona, a więc z czasem trzeba będzie naprawdę pokombinować tak, żeby ten kod w to żółte pole nam się zmieścił. Dlatego będziemy korzystali z sekwencji, z pętli, które, dzięki którym będziemy powtarzające się ruchy mogli zamieszczać właśnie w takich pętlach. No dobrze, stwórzmy zatem ten kod.
I sprawdźmy, czy został on dodany poprawnie. Włączam. Oj, jeszcze nie tak, ponieważ zabrakło dwóch strzałek w przód. Powtarzam, tylko i jeszcze żarówka. No i w tej chwili mój skrypt został zbudowany poprawnie. Robocik dotarł do celu i mogę przejść do kolejnego poziomu. Tak jak powiedziałam, poziom trudności poszczególnych poziomów będzie wzrastał. Pojawią się też nowe elementy. Tutaj widzicie taki dodatkowy element, czyli podskok i z tych dostępnych klocków trzeba będzie taki skrypt zbudować. Zasady poznaliście. Mam nadzieję, że przez wszystkie poziomy przejdziecie bez problemu i że dzięki tej aplikacji będzie łatwiej Wam wykorzystywać wiedzę z programowania na lekcjach informatyki w szkole. Na dzisiaj to już wszystko.
Zachęcamy Was do tego, żebyście skorzystali z tych aplikacji, a gdybyście chcieli poznać jeszcze inne programy lub aplikacje, to zapraszamy Was na bloga specjalni kropka p l, ponieważ tam w zakładce programowanie znajdują się inne nasze propozycje, inne propozycje aplikacji i programów, które z pewnością Wam te umiejętności i kompetencje cyfrowe pozwolą podnieść. Zapraszamy na kolejne nasze spotkanie. Dziękujemy i do zobaczenia.